Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni wydają się mieć nieodpartą magnetyczną moc? Jak udaje im się przyciągnąć każdą kobietę wokół siebie, niemal jakby to była magia? Cóż, prawda jest taka, że istnieje psychologia stojąca za tym zjawiskiem. Niektórzy mężczyźni dokładnie wiedzą, co robić, aby wzbudzić zainteresowanie kobiet, a w dzisiejszym filmie odkryjesz dziesięć technik manipulacji, aby zdobyć każdą kobietę, które możesz wykorzystać, aby zdobyć kobietę swoich marzeń. A najlepsze jest to, że nie musisz używać tanich sztuczek. Ale uwaga, nie wszystko, co się świeci, to złoto, i wyjaśnię ci dlaczego. Teraz porozmawiajmy poważnie. Wiele mężczyzn ma trudności z zdobyciem kobiety, którą naprawdę pragną. Próbują wszystkiego. Są romantyczni, zabawni, wysyłają urocze wiadomości. Ale mimo całego wysiłku, wciąż wydaje się, że czegoś brakuje. Czy to zdarzyło się tobie? A może masz przyjaciela, który zawsze zostaje w strefie przyjaciela, nie rozumiejąc, co zrobił źle? Okazuje się, że często problem nie polega na samym wysiłku, ale na braku głębszego zrozumienia psychologii kobiet. Wiedziałeś, że istnieją wzorce emocjonalne, które przyciągają kobiety i wzorce, które je odpychają. Dzięki odpowiedniej psychologii możesz zwiększyć swoje szanse i stworzyć prawdziwe przyciąganie. I to właśnie będziemy tutaj badać. Dziś nauczysz się, jak wykorzystać te techniki psychologiczne na swoją korzyść, zawsze z poszanowaniem etyki i szacunku. Zaczynamy! W tym filmie omówimy dziesięć technik manipulacji, aby zdobyć każdą kobietę, które mogą zmienić grę, jeśli chodzi o zdobywanie kobiety. To strategie, które obejmują odzwierciedlanie jej zachowań, aby stworzyć głębszą więź, po wykorzystanie rzadkości, aby wzbudzić zainteresowanie i zwiększyć pragnienie. Porozmawiamy także o ważności flirtowania z inteligencją emocjonalną, jak budować zaufanie i, oczywiście, jak ważne jest bycie szczerym w swoich działaniach. Ale pamiętaj, celem tutaj nie jest negatywna manipulacja, ale inteligentne zrozumienie psychologii kobiet. Na końcu będziesz miał potężne narzędzia, które zwiększą twoje szanse na zdobycie jej serca, bez konieczności używania brudnych sztuczek. Jesteś gotowy, by się nauczyć. Zaczynamy! Technika jeden. Odzwierciedlanie. Odzwierciedlanie zachowań kogoś to potężna technika budowania więzi. Działa to, ponieważ ludzki mózg ma naturalną tendencję do identyfikowania się z osobami, które zachowują się podobnie. Tworzy to poczucie komfortu i sympatii. Wyobraź sobie, że jesteś z nią w kawiarni. Jeśli skrzyżuje nogi, ty także je skrzyżujesz. Jeśli się uśmiechnie, ty też uśmiechniesz się w odpowiedzi. Ta subtelna imitacja, kiedy jest wykonana w naturalny sposób, sprawia, że ona podświadomie czuje się bardziej komfortowo w twoim towarzystwie. Spróbuj odzwierciedlić prosty gest podczas następnej rozmowy.
Zobacz, jak zacznie reagować bardziej pozytywnie. To pomoże stworzyć głębszą więź, sprawiając, że poczuje się bardziej przyciągnięta i komfortowa w twojej obecności. Technika dwa. Wzajemność. Wzajemność to pomysł, że kiedy robisz coś dobrego dla kogoś, ta osoba czuje potrzebę odwzajemnienia się. To uniwersalna zasada, głęboko zakorzeniona w ludzkiej psychologii. Jeśli złożysz szczery komplement, jak uwielbiam sposób, w jaki zawsze masz coś mądrego do powiedzenia, ona prawdopodobnie poczuje motywację, by również ci coś pochwała. Zrób drobną przysługę lub szczery komplement i zobacz, jak zacznie się do ciebie bardziej zbliżać. To tworzy silniejszą więź, sprawiając, że poczuje się bardziej związana z tobą. Technika trzy. Atrakcyjność przez rzadkość. Rzadkość to potężna zasada psychologiczna. Im trudniej jest zdobyć coś, tym bardziej to jest cenione. To dotyczy również twojego czasu i uwagi. Nie bądź zawsze dostępny. Jeśli będziesz zawsze obecny, twoja obecność nie będzie już tak ceniona. Spraw, by poczuła twoją nieobecność w sposób strategiczny, a zobaczysz, jak zainteresowanie wzrasta. Zmniejsz trochę swoją obecność w mediach społecznościowych i zobacz, jak zacznie wykazywać większe zainteresowanie. To wygeneruje pragnienie i przyciąganie, sprawiając, że będzie bardziej cenić każdy moment spędzony z tobą. Technika cztery. Wyzwanie psychologiczne. Zdrowe wyzwanie może być doskonałym sposobem na zwiększenie atrakcyjności. Mała mentalna lub intelektualna rywalizacja może stymulować jej zainteresowanie i sprawić, że wyróżnisz się. Podczas rozmowy możesz wyzwać jej pomysły w sposób przyjazny. Na przykład, jeśli mówi coś, z czym się nie zgadzasz, zamiast po prostu zgodzić się, zachęć do wymiany poglądów. To pokaże, że masz własne opinie i nie boisz się wywołać refleksji. Spróbuj wprowadzić lekką intelektualną prowokację w następnej rozmowie, ale bez przesady. Po prostu pokaż, że masz aktywny i niezależny umysł. To sprawi, że będzie cię postrzegać jako wyzwanie, co zwiększa atrakcyjność, ponieważ osoby z mocnymi, przemyślanymi opiniami są bardziej pociągające. Technika pięć. Wartość emocjonalna. Kobiety przyciągają mężczyzn, którzy potrafią stworzyć atmosferę bezpieczeństwa emocjonalnego. To nie oznacza bycia nadmiernie czułym, ale byciem emocjonalnie dostępnym i oferującym wsparcie, gdy jest to potrzebne. Jeśli opowie ci coś osobistego, zamiast po prostu słuchać, zaoferuj jej ramię i zatwierdź jej uczucia. To stworzy silniejszą więź emocjonalną. Następnym razem, gdy podzieli się czymś osobistym, nie koncentruj się tylko na dawaniu rozwiązań, ale pokaż prawdziwe zrozumienie i wsparcie. Robiąc to, stworzysz atmosferę bezpieczeństwa emocjonalnego, która sprawi, że poczuje się bardziej komfortowo i pewnie w twojej obecności.
Technika sześć. Subtelność w komplementach. Nadmiar komplementów może wydawać się wymuszony i stracić na wartości. Sekret polega na robieniu subtelnych i szczerych komplementów, które pokazują, że doceniasz ją za to, kim naprawdę jest, a nie tylko za jej wygląd. Zamiast tylko chwalić jej wygląd, zwróć uwagę na cechy, które podziwiasz, takie jak jej inteligencja, poczucie humoru czy uprzedzając jej dobroć. Na przykład, masz unikalny sposób patrzenia na świat, to bardzo inspirujące. Pomyśl o komplementach, które bardziej koncentrują się na jej osobowości i wypowiedz je szczerze. To pokaże, że doceniasz ją głęboko i autentycznie, co wzmacnia emocjonalną atrakcyjność. Technika siedem. Tajemniczość. Tajemnica może być potężnym narzędziem w generowaniu przyciągania. Gdy zachowasz pewną dozę nieznajomości na temat siebie, ona naturalnie poczuje większą ciekawość i przyciąganie, próbując dowiedzieć się więcej. Nie zdradzaj wszystkiego o swoim życiu od razu. Zostaw kilka interesujących historii na później. Gdy zapyta o coś, nie czuj potrzeby bycia całkowicie przejrzystym od razu. Daj jej przestrzeń, by odkrywała więcej o tobie w miarę upływu czasu. Przy następnej rozmowie unikaj ujawniania wszystkich szczegółów o swoim życiu. Bądź subtelnie tajemniczy i zobacz, jak rośnie jej ciekawość. To utrzyma jej zainteresowanie, co zwiększy jej pragnienie dowiedzenia się więcej o tobie, a tym samym atrakcyjność. Technika osiem. Unikanie nadmiernej potrzeby. Okazywanie samowystarczalności i niezależności jest bardzo pociągające. Kobiety często odwracają się od mężczyzn, którzy wykazują stałą potrzebę uwagi lub aprobaty. Może to wyglądać na desperację i zdewaluować związek. Jeśli zawsze jesteś dostępny lub ciągle szukasz jej aprobaty, może to stworzyć wrażenie braku wartości. Zamiast tego, miej swoje własne życie, swoje własne zainteresowania i pokaż, że dobrze radzisz sobie bez niej, ale jeśli będzie chciała, będziesz tam. Pokaż swoją niezależność i osobistą przestrzeń. Pokaż, że masz własne życie i że jest to interesująca część tego życia, ale nie jedyna źródło szczęścia. To wygeneruje szacunek i przyciąganie, ponieważ zobaczy, że nie zależysz emocjonalnie od niej, by czuć się spełniony. Technika dziewięć. Flirtowanie z inteligencją emocjonalną. Posiadanie inteligencji emocjonalnej oznacza zdolność odczytywania emocji drugiej osoby i reagowania na nie w sposób wrażliwy i dostosowujący się. To kluczowe w flirtowaniu, ponieważ pozwala ci dostosować swoje działania do jej reakcji, tworząc silniejszą więź. Jeśli wydaje się nieśmiała lub niewygodna, cofnij się i bądź bardziej subtelny. Jeśli jest otwarta i podekscytowana, użyj humoru lub lekkich prowokacji, aby zwiększyć atrakcyjność. Obserwuj, jak reaguje emocjonalnie i dostosuj swoje podejście do jej uczuć. Flirtując z inteligencją emocjonalną, stworzysz poczucie empatii i więzi, co generuje głębsze przyciąganie. Technika dziesięć. Kontrola percepcji. Sposób, w jaki kobieta postrzega ciebie, może być kształtowany strategicznie.
Kontrola swojego wizerunku i tego, jak prezentujesz się na początku relacji, jest kluczowa dla wzbudzenia większego zainteresowania. Bądź spójny w tym, jak się prezentujesz i w pierwszych interakcjach. Jeśli będziesz wyglądać na spokojnego, wiarygodnego i emocjonalnie zrównoważonego, ona postrzega cię jako osobę silną i kompetentną, co tworzy większe przyciąganie od samego początku. Pomyśl, jak chciałbyś, by cię postrzegała, i zacznij działać zgodnie z tym obrazem, bądź bardziej pewny siebie i spójny w swoich działaniach. To stworzy pozytywne postrzeganie i wzmocni twoją atrakcyjność, sprawiając, że poczuje się przyciągnięta do twojej pewności siebie i równowagi. Teraz, gdy poznałeś te dziesięć potężnych technik, ważne jest, by pamiętać, że prawdziwa atrakcyjność pochodzi z autentyczności. Żadna technika nie zadziała, jeśli nie będziesz prawdziwy i szczery wobec siebie. Kobiety przyciągają mężczyźni, którzy mają pewność siebie, którzy wiedzą, czego chcą i którzy nie boją się tego pokazać. Nie musisz być doskonały, ale musisz być kimś, kto wie, jak nawiązać emocjonalną więź i szanuje kobietę, którą chce zdobyć. Nie chodzi o manipulowanie czy kontrolowanie, ale o zrozumienie psychologii kobiet i wykorzystanie tej wiedzy do tworzenia autentycznych i pociągających połączeń. Uwierz w siebie. Stosując te techniki, zauważysz zmiany w swoich interakcjach i będziesz w stanie przyciągać kobiety w bardziej naturalny i prawdziwy sposób. Czego więc czekasz? Siła jest w twoich rękach. Działaj! Jeśli podobały ci się techniki i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zdobywać kobiety w sposób inteligentny i etyczny, nie zapomnij zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek, aby otrzymywać wszystkie aktualizacje. Zostaw swój komentarz poniżej, mówiąc, która z tych technik wydaje ci się najpotężniejsza i jak planujesz je zastosować. Podziel się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, którzy mogą skorzystać z tych wskazówek i oczywiście kontynuuj śledzenie kolejnych materiałów o psychologii kobiet, uwodzeniu i zdobywaniu. Idźmy razem. Teraz, gdy masz narzędzia, czas wdrożyć wszystko w życie. Pamiętaj, nie chodzi tylko o zdobycie kobiety, ale o budowanie prawdziwej i autentycznej więzi. To nie jest gra, ale coś znacznie bardziej znaczącego. Bądź autentyczny, pewny siebie i pamiętaj, że najlepsze rzeczy w życiu dzieją się, gdy pozwolisz sobie być tym, kim naprawdę jesteś. Uwierz w siebie i w swoją moc przyciągania tego, czego pragniesz. Do następnego filmu, a także zawsze w rozwoju. Najlepsze dopiero przed tobą.